Cześć, z racji zbliżającego się okresu świątecznego postanowiłem przygotować dla Was materiał dotyczący tego, jak kupić używanego iPhone'a, na co zwracać uwagę i które modele tych telefonów są warte Waszej uwagi. Wiem, że część z Was zdecyduje się w najbliższym czasie na zakup takiego telefonu, a może zdecyduje się też na sprezentowanie go komuś bliskiemu. W ciągu ostatnich lat sporo osób właśnie w okresie przedświątecznym pisało do mnie z takimi prośbami, na co zwracać uwagę, czego się wystrzegać, więc myślę, że ten materiał okaże się dla Was przydatny, także serdecznie Was witam i zapraszam do oglądania. Pierwszą i myślę, że najważniejszą rzeczą, na jaką trzeba zwrócić uwagę przy zakupie nowego iPhone'a, jest to, czy to urządzenie nie było kradzione. Apple przygotowało specjalną stronę, znajdziecie link do niej w opisie, na której można wprowadzić numer seryjny albo numer e-mail danego urządzenia, wpisać go i od razu zobaczymy taką jego historię. Jeżeli sprzedawca takiego urządzenia jest po prostu osobą uczciwą, to nie będzie mieć żadnych problemów z udostępnieniem nam takiego numeru, tym bardziej, że on nic na tym nie traci, my nie zyskujemy praw do takiego urządzenia i tak dalej, i tak dalej. Także prosimy o numer seryjny, czy po prostu sobie go spisujemy, go znajdziemy albo w ustawieniach, przechodząc w ustawieniach telefonu, albo na tylnej części obudowy takiego iPhone'a. Wpisujemy, sprawdzamy, no i już wiemy, czy to urządzenie nie było kradzione, jaka jest jego przeszłość i od razu możemy <laughs> przystąpić do punktu drugiego, czyli sprawdzanie, czy to jest oryginał w ogóle, to urządzenie, które kupujemy. Jeżeli oczywiście numer seryjny i numer e-mail się zgadzają z tym, co jest na stronie Apple, no to problem tak naprawdę niknie, bo od razu no widzimy, jak sprawa wygląda. Jeżeli ten numer nie jest odczytywany w ogóle, no to wiadomo, że to jest podróbka. Czasem jednak nie mamy możliwości sprawdzania tego numeru e-mail i numeru seryjnego, szczególnie kiedy jesteśmy na przykład za granicą i widzimy takie nowe pudełka, albo po prostu sprzedawca akurat nie chce nam tego udostępnić. To już jest sygnał, który ja osobiście potraktowałbym jako koniec takiej transakcji, no ale niektórych to dalej nie przekona. Może przytoczę przykład z mojej rodziny, który mnie dotknął. System dla laika, nawet jeżeli to jest Android tylko, czy jakieś inne oprogramowanie udające iOS, wygląda tak samo. Jeżeli osoba kupująca nie ma odpowiedniego wyczucia, nie ma odpowiedniego doświadczenia, nigdy nie widziała przez dłuższy czas systemu iOS na swoje oczy, no to będzie miała problem z odróżnieniem oprogramowania. Dlatego więc warto sobie otworzyć na stronie Apple zdjęcia takiego urządzenia i po prostu kropeczka po kropeczce porównywać, czy wszystko się zgadza, jak ten sprzęt jest spasowany, jaki on jest jakościowo. Można się przejść na przykład do jakiegoś punktu sprzedaży pomacać, że tak powiem sobie, to urządzenie i potem u tego sprzedającego porównać to, czego doświadczyliśmy. W mojej rodzinie był przypadek, kiedy bliska mi osoba chciała za granicą kupić iPada akurat i to, że jest to podróbka, odkryliśmy dopiero po policzeniu dziurek, które są na dole tego iPada osłaniających głośniki. Więc jak widzicie, nawet takich małych szczegółów warto się dopatrywać, warto je porównywać, no bo po prostu mogą nas uchronić przed zakupieniem zwykłej podróbki, która ani nie będzie działać dobrze, ani nie będzie nas satysfakcjonować. Szczególnie należy się wystrzegać takich miejsc, o czym rozmawialiśmy też w jednym z ostatnich odcinków MyApple Daily, no, gdzie gdzieś tam na stacjach benzynowych czy bramkach na autostradzie panowie podchodzą, mówią iPhone 6, nowiutki, cieplutki. No, jeżeli coś jest zbyt tanie, to prawdopodobieństwo, że jest oryginalne, że jest dobre, że jest wysokiej jakości, jest bardzo małe, także warto też na to zwracać uwagę. Trzecim punktem, na którym myślę, że jest dosyć istotny, jest to, czy iPhone nie był uszkodzony. Zarówno warto sprawdzić obudowę, czy nie ma żadnych jakichś poważniejszych obić. Oczywiście jakieś takie małe ryski, przetarcia. To są sprawy, które w używanym sprzęcie są na porządku dziennym i nie ma co oczekiwać cudów, że telefon będzie jak po wyjęciu z pudełka, jeżeli ktoś go użytkował pół roku, rok, czy nawet 2 lata. Warto sprawdzić sobie czasy pracy na baterii, wejść po prostu w ustawienia ogólne bateria. Tam zobaczymy, ile mniej więcej w ciągu ostatniego okresu ładowania takie urządzenie trzymało na baterii. Jeżeli te czasy są śmiesznie niskie, no to prawdopodobnie jest też coś z baterią. Warto odpalić sobie zdjęcie, które będzie całkowicie czarne i całkowicie białe w galerii telefonu. Pozwoli nam to sprawdzić, czy wszystkie piksele świecą w prawidłowy sposób. Jeżeli mamy normalną tapetę, normalny interfejs, to bardzo ciężko to czasem dostrzec. Ja też miałem taki problem akurat z nowym urządzeniem. Natomiast kiedy właśnie odpalimy sobie taki kolor, włączymy biały i czarny, to od razu zauważymy, że na przykład jeden piksel nie świeci, czy właśnie świeci za mocno i od razu problem będzie zauważony. Oczywiście to komuś może przeszkadzać, może nie, ale na pewno warto na to zwrócić uwagę. I przechodzimy teraz do punktu czwartego, który jest bezpośrednio związany z tym, czy iPhone nie był uszkodzony, ale jednak zdecydowałem się na wyodrębnienie go. Mianowicie, czy iPhone nie był zalany. To jest teraz wiedza tajemna i praktycznie mało osób ma o niej świadomość. Dodam też od razu, że nowe iPhony, czyli 7 i 7 Plus, są, no, może nie wodoodporne, ale chlapoodporne. To znaczy, że jeżeli ktoś je tam Wyleje się trochę wody, czy deszcz je zmoczy, to nic się z nimi nie stanie. Jeżeli chodzi o starsze urządzenia, to iPhone 6s i 6s Plus jest jeszcze w miarę szczelną ma konstrukcję, natomiast starsze iPhony nie. W każdym razie przechodząc do głównego tematu tego punktu, czyli jak sprawdzić, czy iPhone był zalany. Jest specjalna strona Apple, która pokazuje, gdzie znajduje się taki wskaźnik zalania wodą. Ja oczywiście do niej podlinkuję w opisie tego filmu. Mianowicie w ostatnich iPhone'ach najczęściej to jest w tacce na kartę SIM. Jeżeli wbijemy tą igiełkę, tacka nam wyskoczy, tam jest karta SIM, możemy ją wyciągnąć. Jeżeli się dobrze przypatrzymy, poświecimy sobie latarką, no bo tam jest oczywiście ciemno, to zobaczymy taki malutki wskaźnik. On, jeżeli iPhone nie jest zalany, jest srebrny albo biały i praktycznie go nie widać. Natomiast jeżeli iPhone miał kontakt z wodą i tam do tego wskaźnika, co przez tackę na kartę SIM, która ma dziurkę, jest bardzo proste, woda się dostała, no to ten wskaźnik zmieni kolor na czerwony. Warto na to zwrócić uwagę, warto poprosić sprzedawcę, jeżeli kupujemy przez odległy jakiś z drugiego końca Polski na przykład, żeby nam wysłał zdjęcie tego miejsca dobrze doświetlone, no a najlepiej oczywiście sprawdzić to samemu na miejscu. Piąty punkt, który tak naprawdę nie dotyczy nas za bardzo, jeżeli kupujemy iPhone'a w Polsce, ale jeżeli go na przykład kupujemy na eBayu, sprowadzamy ze Stanów lub kupujemy go jako trzeci właściciel, czyli że od kogoś, kto już kiedyś odkupił od pierwszego właściciela urządzenie, jest to, czy iPhone nie ma SIM-locka. O ile w Polsce ten problem praktycznie zginął na szczęście kilka lat temu, tak chociażby w przypadku Stanów Zjednoczonych no, jest nadal obecny. Warto więc to sprawdzić, warto upewnić się u sprzedawcy, czy takie urządzenie nie ma SIM-locka, no bo można się po prostu nadziać, może taki telefon przyjść, będzie w dobrym stanie, włożymy kartę SIM, no i okaże się, że jest problem. No najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście wstawienie własnej karty SIM. Można też przez to od razu zobaczyć, czy nie jest jakoś uszkodzony moduł LTE do działania internetu, co wbrew pozorom czasem może się zdarzyć. No i od razu zobaczymy, czy łapie zasięg, czy wszystko jest w porządku. Na stronie Apple znajdziecie wytyczne, przez które trzeba przejść, żeby przygotować telefon do sprzedaży. Między innymi trzeba wyłączyć funkcję Find My iPhone, trzeba wyzerować urządzenie, wylogować się z iCloud i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze sprzedawca, szczególnie jeżeli jest laikiem, ma pojęcie o takich rzeczach, dlatego warto mu po prostu te punkty podesłać. To również jest opisane na stronie Apple, chyba jest również opisane na naszej stronie MyApple.
Również link do tych kroków zostawię w opisie. Po prostu warto je sprzedawcy podesłać, jeżeli już przeszliśmy przez wszystkie te wytyczne dotyczące sprawdzania jakości sprzętu, które przedstawiłem wcześniej, no aby nie było na przykład tak, że dostaniemy telefon i z nim wszystko będzie w porządku, tylko nie będziemy mogli się zalogować na własne Apple ID, bo na przykład nadal będzie on zabezpieczony Find My iPhone czy czymś w tym stylu. Powiedziałem na początku, że będę omawiał również kwestię tego, na jakiego iPhone'a się zdecydować. iPhone'ów mamy już przez te 9 lat produkcji tych urządzeń nagromadziło się na rynku całkiem sporo, jednak uważam, że nie wszystkie nadają się teraz no po prostu do zakupu. Jeżeli chodzi o najnowsze oprogramowanie, to ostatnim iPhone'em, najstarszym iPhone'em, który je wspiera, jest iPhone 5. I to jest iPhone, który uważałbym tutaj za pozycję wyjściową. Ja starszych urządzeń już bym teraz nie kupował, bo one nawet działające pod kontrolą systemu iOS 9 czy iOS 8, no nie są demonami szybkości, mają bardzo małe ekrany, jak na współczesne standardy wręcz mikroskopijne. No i te telefony już swoje przeszły, one nie są już produkowane od dłuższego czasu, więc one już na tym rynku wśród tych użytkowników trochę sobie podziałały i znalezienie też czegoś w naprawdę świetnym stanie będzie problemem. Te telefony również nie trzymają jakoś super na baterii, no po prostu czas i rozwój technologiczny nadgryzł je w dosyć dużym stopniu. Także pierwszym iPhone'em, myślę, nad którym warto się zastanowić, który chodzi teraz w naprawdę dobrych cenach na rynku urządzeń używanych, jest iPhone 5. To urządzenie nie ma 64-bitowego procesora i ono jest dosyć wolne mimo wszystko. Tam nie jest też rewelacyjnie z baterią. Bliska mi osoba na co dzień używa tego telefonu. On po prostu demonem prędkości nie jest. Jednak jeżeli ktoś potrzebuje po prostu telefonu do maila, przeglądarki, dzwonienia, SMS-owania, a także pogrania w gry, skorzystania z jakichś aplikacji podstawowych, tam wszystko działa. Jeżeli coś się uruchomi, to działa bez problemu. To nie jest tak, że ten telefon się jakoś przycina, zawiesza i tak dalej. Takich sytuacji nie ma. No natomiast aplikacje uruchamiają się długo, aparat no już odstaje od tej czołówki, która przez 4 lata poczyniła znaczne postępy. Także to raczej jest urządzenie no takie wyjściowe i ja bym sugerował dopłacenie troszeczkę do iPhone'a 5s, który już ma 64-bitowy procesor, znacznie lepszy aparat, ma Touch ID, co jest olbrzymią wygodą, czyli ten czujnik linii papilarnych pozwalający na odblokowanie urządzenia, więc to już jest na pewno ciekawsza alternatywa, do której nie będziemy musieli aż tak dużo pieniędzy dopłacać. Jeżeli chcemy coś z większym ekranem, 4,7 cala czy 5,5 cala, no to już musimy skierować swoją uwagę w kierunku iPhone'ów 6. Jeżeli chcemy mieć 3D Touch i dużo lepszą kamerę kręcącą w 4K, no to tutaj do wyboru pozostaje iPhone 6s i 6s Plus oraz iPhone SE. iPhone SE to jest tak naprawdę iPhone 6s spakowany w iPhone'a 5s, ale pozbawiony 3D Touch, mówiąc w takim dużym uproszczeniu. Naprawdę świetne urządzenie, które chodzi teraz w bardzo dobrych cenach, także jako nowe. To jest najtańszy iPhone, którego można znaleźć w ofercie Apple. Potem mamy oczywiście najnowsze iPhony 7. Tutaj no, to jest sprzęt, który podejrzewam, że mało osób się będzie decydowało na używany, no bo on zadebiutował dopiero 2 miesiące temu, więc ten rynek tutaj sprzętu używanych jest no, po prostu mały. Ominąłem również iPhone'a 5C. iPhone 5C to jest tak naprawdę iPhone 5 z troszeczkę lepszą baterią, ale w plastikowej obudowie, więc wszystko w zasadzie, co powiedziałem o iPhone'ie 5, no można również do tego modelu odnieść. To wszystko. Myślę, że te porady okażą się dla Was pomocne po prostu i wykorzystacie je, jeżeli kupujecie komuś bliskiemu iPhone'a lub po prostu sobie nowe urządzenie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące właśnie zakupu tutaj nowego urządzenia, zostawcie je pod filmem. Ja postaram się na nie odpowiedzieć. Możecie również wejść na nasze forum MyApple. Tam jest mnóstwo entuzjastów sprzętu tej marki, którzy po prostu pomogą Wam w dokonaniu właściwego wyboru. Bądźcie czujni przy kupowaniu nowego iPhone'a, stosujcie się do tych porad, których mówiłem, wtedy na pewno nie wtopicie swoich pieniędzy, tylko po prostu kupicie fajne urządzenie. Na koniec gorąco zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych materiałów wideo, komentowania, udostępniania tego materiału oraz oceniania go. Słyszymy się już niedługo. Na razie, cześć.